Marek, znowu zjadłeś.
Pozostało wspomnienie.
Wspomnienie pozostało, bo Marek miał do testu właśnie taką monoporcję, taki serniczek w glazurze Mirror Glaze.
Ja wam powiem tak. To może konkurować z najlepszymi cukierniami.
Ojej, już tam nie gadaj.
Ale naprawdę, ja słuchajcie, to już mówiłem nawet na Instagramie. Tu nie chodzi, wiecie, o to, że o kolor, jak to wygląda, ale jak to smakuje.
No smak ma dobry. Cześć, witajcie w nowym vlogu.
Tam jest wszystko.
Powiem wam, że ten serniczek jest bardzo puszysty. On był mrożony. To jest tak zwany sernik na zimno, tylko on musiał być zamrożony ze względu na to, żeby ta glazura, cukiernicza oczywiście, żeby ona ładnie stężała. A później, po tym jak ona stężeje, już ozdobicie sobie takiego serniczka, no to trzymacie albo zjadacie, albo po prostu do lodówki, nie?
To go zjecie.
No bo to faktycznie musi być gdzieś w chłodnym miejscu. Powiem wam, że naprawdę super wyszła nam ta glazura.
Glazura.
O, glazura, czyli tak zwana glazura lustrzana.
Pyszne, ale...
Powiem wam jeszcze, że o tutaj zaraz damy do mycia. Ta forma nie zmieścisz.
Nie, teraz tego nie zmieszczę, wiesz?
No dobra, to ja może to ręcznie umyję. Słuchajcie, to jest tak naprawdę to jest taka forma silikonowa na donaty. Ale myśmy to wykorzystali na te serniczki. Naprawdę super. Do wyciągania bez problemu.
No to jest do wszystkiego dobre, nie?
Tak, nic tutaj nam się, wiecie, nie złamało. A kształt został zachowany, także no bardzo fajnie. Ta forma silikonowa i na pewno no powstały serniczki, ale wyglądają jak donaciki.
Dobra, koniec tego.
Koniec tego do... Aha, to aż tak?
No wiecie, nie można tego całego zjeść dziś, bo by mnie chyba rozerwało.
No dobra. I jeszcze jedna tylko informacja. Przepis na glazurę jest.
Nie, on dopiero będzie.
Przepis na glazurę będzie i przepis na serniczki też kiedyś będzie na pewno.
Będzie, będzie.
Także
Jak urodziny macie, powiem wam szał. I co?
jest to coś fajnego. My po raz pierwszy robiliśmy taką monoporcję, bo raczej w deserach no nie pojawiło się jeszcze u nas coś takiego.
Ale może warto masz, bo to jest twój talent ukryty. Czy nieodkryty?
Ukryty tak. Nieodkryty, bo wiecie, ja to tak w deserach to średnio.
Bo ty nie lubisz słodkiego, no.
Ale no, ja bym wolała kotleta, czy tam, wiecie, kaczuszkę i kurczaczka. Dobra, nieważne, ale czemu? Desery też od czasu do czasu robię i mi wychodzą.
Takie są.
Dobra, tymczasem
Nie no, tobie każdy wychodzi, a przepraszam, galaretkowiec.
właśnie galaretkowiec, no. Muszę...
Dalej, a śmietanowiec?
Śmietanowiec też, przepraszam. O, będę robiła galaretkowca już za chwilę, także, bo przychodzą do nas goście, zostały mi drożdże, więc coś drożdżowego też na pewno wrzucę. Nie wiem jeszcze dokładnie z czym, ostatnio było z rabarbarem, tym razem może wykorzystam jakieś inne owoce, zobaczę.
Drożdżowca masz dobrego.
Także wracam do pracy.
No i właśnie widzieliście balkon w naszej takiej wieczornej odsłonie. Szczerze mówiąc, wyszłam tam na chwilę, żeby tylko właśnie takie przebitki wam nagrać, bo obiecywałam już w poprzednim vlogu, ale szybko zmykałam z tego balkonu, bo powiem wam, że jest zimno. No nie jest <laughs> przyjemnie, aczkolwiek już się robi ciekawie. Pojawiła się tam nowa roślina, roślina szumnie powiedziane. Natomiast z takim, wiecie, faktycznym przesadzaniem i porządkowaniem kwiatów żywych, no to się wstrzymam właśnie do pomajówki, że tak powiem. No bo jest naprawdę zimno, nieprzyjemnie. I no ten balkon troszeczkę inaczej będzie wyglądał. Także fajnie by było posiedzieć, ale to jeszcze nie jest ten czas. Myślę, że
No w tamtym roku byśmy późno zaczęli.
no w tamtym roku zaczęliśmy późno, w ogóle no jakoś tak zaczęliśmy w czerwcu, bo w czerwcu kupiliśmy też ten taki nasz narożnik balkonowy.
W czerwcu chyba.
Zakup tego narożnika to też był taki no czysty przypadek w sumie, bo no mieliśmy coś tam już w głowie, żeby coś kupić, czy coś pomyśleć o tym, na czym siedzieć na tym balkonie. No i taki narożnik faktycznie pojawił się, ale w sklepie, w którym nie spodziewałam.
Poszliśmy kupić prezent na Dzień Dziecka.
Tak, do TK Maxa, nie? Poszliśmy po prezent, no mówimy, coś tam znajdziemy, no i tak chodzimy, chodzimy, uuu, jaki fajny narożnik, nie? No oczywiście to jest takie, to są te narożniki takie ogrodowe, no ale oczywiście na balkon się nadają jak najbardziej.
Nie, bo myśmy mieli ten problem, że rozmiar, nie?
Tak, właśnie o
Było pełno, ale nie w tym rozmiarze.
tym chciałam powiedzieć, bo powiem, no właśnie mówię. Aaaa!
Tak, rzeczywiście zgadza się, no wiadomo, jak każda przestrzeń ma swoje ograniczenia, tak i ta balkonowa również. Podobały nam się różne rzeczy, ale były za duże, tak? I nijak nie pasowały i nie wyszłyby na nasz balkon. A właśnie wtedy na tych zakupach, w tym miejscu pojawił się ten narożnik. Idealnie pasował. No i to jest taki zakup, który był pstryk, niespodziewany, a był naprawdę, jest zakupem trafionym. Dodatkowo, no, te poduchy, które tutaj, to siedzisko, poduchy, które były tutaj, no, przez całą zimę przetrwały. Fakt, Marek je czyścił, no i były dosyć brudne, ale już w przyszłym roku nie zrobię tego. Po prostu je spakuję i nie będą na balkonie, bo rzeczywiście co roku, wiecie, to się jednak brudzi, gdzieś to tam wsiąka, a to deszcz, a to wilgoć, a to i tak dalej. Także postaram się je troszeczkę inaczej tam przechować przez, no, szczególnie zimę. No i żeby znowu na kolejny sezon ładnie wyglądały. A ja właśnie siedzę, montuję vloga. Marek, ja tak zerkam na Marka, Marek też montuje vloga, już wam go pokażę.
Filmik do Michasi. W pozycji półleżącej.
Tak, to znaczy no Marek, przepraszam, Marek, to nie vloga, tylko właśnie filmik do Michasi.
Który już jest na kanale.
Już jest na kanale, jak wy widzicie tego vloga, proszę tam.
Tylko że u mnie to wygląda trochę inaczej, bo Marzena chyba nie ma aż tak poszatkowanych.
A czemu? Nie dam ci.
Ale ci pokażę, znaczy wam pokażę.
Tak?
No, nie wiem, czy Marzena też ma aż tak poszatkowane te swoje pliki, bo moje są bardzo pocięte. Po prostu tu jest tyle tego, że jakbym miał się w tym potem za jakiś czas połapać, to bym się chyba pogubił.
No właśnie, także...
Ale jest czerwona.
Tak?
No bo to taki kolor się zrobił teraz.
Aha, czerwona, także jesteśmy aktualnie w pracy. Powiem wam, że dopadło mnie takie, jejku, jakieś takie przemęczenie czuję. Ale takie osłabienie, przesilenie może, no...
No przesilenie jest raz.
W sumie nie lubię narzekać, ale właśnie trochę chyba muszę. Jakieś takie osłabienie, nie wiadomo co, nie? I ja się tak czuję, że mam te powieki, cały dzień mam takie ciężkie te powieki, w ogóle tak bez energii trochę. Tak, no dziwnie, nie? Marek mi tutaj mówi, że to przesilenie wiosenne. Być może, nie powiem, gdzieś kiedyś o tym było, słyszałam, no i niech tak będzie. Przesilenie wiosenne, tak. Czekamy na majówkę. Wy widzicie vloga, to już jest majówka. Nie, wy widzicie vloga w niedzielę, to jeszcze nie ma majówki. <laughs> Także czekamy na majówkę, co przyniesie. Od kilku lat majówka kojarzy mi się z złą pogodą, z zimnem.
Zimą.
Próbowaliśmy, nie? Właściwie co roku na majówce próbujemy jakieś wyjazdy, wycieczki, spotkania. I raczej się to kończy przemarznięciem takim i wiecie, takim kurczeniem się.
Także no jest różnie. No. Także o, pokażę Wam jeszcze króliczki. George aktualnie gdzieś tam <clears throat> czegoś szuka. Rupcio, tak jak Wam mówiłam, trawkę mają, jakiś kartonik do obgryzania, tam jakaś tuba obklejona, to jest takie siano, trawka taka, różności tam poklejone i sobie to wyskubują. To jest jakby no <laughs> stałe miejsce ich i tu mają swoją przestrzeń. Nie do końca, wiecie, mnie to pasuje czy tam co, ale mam króliczki, to już wiem, że one tam są i też muszą mieć swoje to miejsce. A jeszcze a propos Ruperta, tego czarnego, to Wam powiem, ostatnio jest przełom, przeskok, taki skok rozwojowy, możemy powiedzieć, o Rupercie, o tym czarnym.
Kto?
Bo on, właściwie jego przestrzeń taka tutaj życiowa w naszym mieszkaniu to jest ten kocyk, który widzieliście, klatka i ciut tam za klatką jeszcze sobie wchodzi. I jeszcze jest taka opcja, że rozkładane ma takie dwa zielone ręczniczki. To jest jeden ręcznik pocięty, przecięty. I jak ten ręcznik jest, to jeszcze po tym ręczniku sobie tak kicnie kilka razy, ale z powrotem znowu na ten kocyk. A ostatnio obserwujemy, jakieś 2 tygodnie, już ma takie fazy, że bez ręczniczków pokonuje drogę z kocyka tam do tego kwiatuszka mojego, tej monsterki, tam gdzie te palmy i z powrotem.
Dzisiaj też tam poszedł? Nie.
Myślę sobie, że to chyba wynik obserwacji George'a, bo George tam chodzi notorycznie. No i Rupert tak zaczął obserwować, obserwować i słuchajcie, już bez ręcznika poszedł sobie tam za sofę, obok tego, obok monsterki, także widzicie, może to już u niego też jakiś tam skok rozwojowy. Dobra, wracam do montowania. A jeszcze Wam pokażę piękne tulipanki.
Ale te nie są akurat jakieś ładne.
Bardzo ładne są. I wiesz, jak w kamerze pięknie wyglądają.
Mhm.
One są takie tutaj, no jeszcze się nie rozbiły.
No bo się rozbiły, no.
Żółto przechodzi w pomarańcz i na końcu takie czerwone. Bardzo ładnie są, że tak powiem, zabarwione. Ale a propos barwy kwiatów, to też jest kolejny jakiś taki, no coś takiego, że możemy spotkać róże, tulipany w kolorze niebieskim, czarnym, nie? I teraz z czego to wynika? Normalnie to bym powiedziała, że róże to są różowe i czerwone, nie?
Herbaciane jeszcze takie. Ale teraz niektóre kwiaty, to jest jakaś taka, no jak to powiedzieć, to jest, one są tak zmutowane?
Ale że co?
No, że na przykład kolor kwiatów, nie? Niektóre kwiaty mają takie dziwne kolory, a jakie kształty.
Nie no. Czy ja wiem?
Niebieski tulipan.
Ale też są farbowane czysto co.
No to właśnie mówię o tym, nie? Że to nie jest tak do końca...
Ale ja nie słyszę, no bo mnie bierze spanie.
O, Marek!
Ja nie słyszę, bo mam klapki na uszach.
To nie jest też do końca takie naturalne, tylko farbowane. Dobra, zaczynam już 3 po 3. Zrobię sobie jakąś herbatę chyba, zapodam. No i montuję. Nie ma Rupercika, a gdzie jest Rupercik nasz? Tam sobie poszedł. Mówiłam wam o tym, że to jest wyczyn. Tak? Zobaczcie, jaki dystans pokonał.
On kiedyś tak nie chodził, nie?
Proszę. W ogóle, no i tu zawsze były rozkładane takie ręczniczki.
Musiał mieć ręczniki.
I tu się kończyły. I tam już z powrotem i na kocyk albo do klaty. A zobaczcie, ja nawet nie wiem, kiedy on to zrobił. Oczywiście George pilnuje, pan policjant. Ja się tutaj kładę. No a Rupcio, odsłoń go. Proszę. Fajnie jest Rupert, nie? No co? George może? To ty też. No dobra.
Wreszcie, ja tylko czekam, kiedy do sypialni pójdzie.
Co? George, pozwolisz na to? No pewnie, to jest twój przyjaciel.
Nie, bym już całkowicie nerwicy dostał.
No dobra, no, no.
Ta przyjaźń ma pewne ograniczenia.
Ja to trochę mam obawy, głaskając tak, bo George się lubi rzucać, widzicie? No już dobra, dobra, no, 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 no. To jest twój kolega Rupcio, nie? Rupcio, uszy nastroszone, proszę. Spoczko, możesz być. A tu jeszcze ten króliko zając, trzeba go wyeksmitować, bo już nie bardzo pasuje. Ale ja wam powiem, że króliki lubią to miejsce. No dobra, George, bo one się za tym drewnem tutaj, za tą figurką chowają, nie? Fajnie jest.
I obgryzają.
Rupcio. Ojej, widzę twoje oko. No, George pilnuje. O właśnie, widzicie? Tak to mniej więcej wygląda. Tylko nie wiem, czy to jest pomalowane taka farba. George, żebyś mi nie był chory, no. Zostaw już to.
Nie, to już starość jest.
Ty! Jaki wściek! No co ty? Rupert wącha. Marek, jesteś gotowy?
Jestem gotowy.
<laughs> Zobaczcie, dziewczyny nam przygotowały tutaj.
Atrakcja wieczoru.
Atrakcja wieczoru, czyli najdłuższa gra na świecie. Już jest wszystko przygotowane, ale zanim zaczniemy grę, w tę najdłuższą grę na świecie, to kolacja. Marek właśnie sobie coś przygotował, ja chyba sobie też zaraz jakąś bułkę. Dziewczyny tam poszły jeść do pokoju, bo dzisiaj jest Tosia u nas i mamy nockę.
A panowie już po kolacji. O, panie George.
Nockę dziewczyny sobie urządzają, ale przy okazji też, widzicie, będzie Gra edukacyjna, że tak powiem.
Koedukacyjna?
Czyli nie wiem, no chyba tak, dobra. Starzy kontra młodzi. O, ty dobre. <laughs> Czyli zobaczymy kto... Ale oczywiście każdy gra na swoje konto, tylko dziewczyny czasami lubią sobie takie machnią zrobić, wiecie? I my musimy tutaj, bo to już mamy, czekajcie, doświadczenia z pobytu na Kaszubach.
Wakacji.
Tak, na wakacjach. Jak było, to one też tam, słuchajcie, kupowały, kupowały, tutaj jakieś miały wydatki, a cały czas miały forsę, nie? No zrobiły cud gospodarczy.
A skąd taka kartka?
Właśnie kartka. No przeczytaj, Marek. Dzisiaj byłam w skrytce pocztowej. To jest, jejku, wiecie, powiem wam też, że Beautiful Ireland. Przeczytaj od kogo.
Serdeczne pozdrowienia z deszczowej Irlandii. U nas też deszczowo póki co.
Ale ja wam...
Chociaż dzisiaj było ładnie, ale jutro ma padać.
Ale zobaczcie sobie, jakie tam są piękne krajobrazy.
Od Sylwii. Dziękujemy.
Tak, czekajcie. Przesyła Sylwia z rodziną. Z rodzinką. Oj, przepraszam. Tak ładnie było napisane.
Na to samo wyjdzie, tylko że zrobione.
Ale zobaczcie, jak tam jest pięknie. Dziękujemy serdecznie za życzenia, za kartkę. Ja wam powiem tak. Irlandia, Islandia. Mnie się tak podobają te kraje.
Poczekaj.
Zresztą one mi się kojarzą właśnie z takim surowym klimatem, z surowym krajobrazem takim. I ja bym gdzieś tam właśnie włożyła, i zresztą chyba też tam były nagrywane fragmenty, czy tam no jakieś tam sceny z Władcy Pierścieni.
Wiedziałem, że to powiesz.
Jejku, ja bym kiedyś chciała... Aż się zająknęłam, aż się zapowietrzyłam. Chciałabym kiedyś zobaczyć te miejsca na żywo, aczkolwiek no nie wiem, czy to się uda, czy to się zrealizuje.
Nic prostszego. Kupić wycieczkę albo bilet do samolotu i...
Ale właśnie podobają mi się jak tak, bo ja to co widzę właśnie na pocztówkach, na filmach, czy jakichś takich przyrodniczych, czy jakichś dokumentach, to no właśnie krajobrazy Islandii, Irlandii bardzo mi się podobają, nie? I są jeszcze właśnie takie surowe, te przestrzenie, te wzgórza. Norwegia też jest fajna, z fiordami. No też ten klimat norweski bardzo fajny. Chociaż tak jak piszecie, no Sylwia napisała z deszczowej Irlandii pozdrawia, nie? No to są takie, no takie klimaty, nie?
Taki kraj, takie uroki.
Takie uroki, taka pogoda i jak to powiedzieć, czekaj, no nie klimat, no dobra, taka strefa, o, dobra, <laughs> klimatyczna, także no, ale mnie się na przykład bardzo podoba, także dziękujemy za pozdrowienia, my bierzemy się za kolację i do gry.
Klimat. O, strefa klimatyczna.
20:26. Zobaczymy, czy w ogóle jesteśmy w stanie to przejść i zakończyć to.
23. Nie no, przejść tak, ale czy zakończymy?
Ale czy zakończymy i jak to się zakończy, kto ile kupi, kto ile tam hoteli postawi, także... <laughs> Dobra, wyzwanie jest. Tymczasem Powiem wam, że było jeszcze machnią. Deserek wpadł. On, słuchajcie, już, no, kiedy ja go zrobiłam?
Nie no, 2 dni mam.
2 dni ma.
Ale w lodówce.
I naprawdę jest pyszota. Nic się z nim nie dzieje, sernik nie jest kwaśny.
Ale zobacz, jak się ładnie trzyma ta glazura.
Tak, to jest glazura lustrzana. No, powiem wam, że no i no, świeci się tak.
I się ładnie świeci.
I serniczek on troszeczkę teraz już stoi, ale ja sobie go skosztuję. Pianka.
Czy wy to widzicie teraz? Marzena się obraca.
Bo on normalnie już teraz był w lodówce. No ale, no, teraz już stoi z 2 godziny, nie?
Nie, ale właśnie on taki jest dobry.
Na talerzu.
No.
Także zrobił się już taki bardzo mięciutki, temperatura pokojowa. Ale zobaczcie, nic się nie dzieje, ta glazura się nie rozpływa.
Ładnie się świeci nawet.
Tak, i ona tą swoją, zatrzymuje tę swoją, no na ten kształt, no tak powiem, nie? Nie rozjeżdża się. Dobra, a tymczasem patrzcie, jaki Marek ma tutaj talerz wypasiony.
No to dopiero wygląda.
Kolorowy, kanapka, rukola, jest zielono, jest czerwono, no nic, tylko szamać. A ja gdzie mam swoją kanapkę?
No ja ci się pytam, czy chcesz ci zrobić, to powiedziałaś nie.
Dobra, już sobie zrobię sama. <laughs> Nie no, ja chyba ser żółty wrzucę, bo lubię. Dobra, także smacznego. Dobra, serniczki gotowe.
Ale jak wyglądają, jakie oponki. Jak mój brzuch.
Słuchajcie, i tu wyszły 4, bo to zależy jaką macie formę, ale ważne, żeby to była forma właśnie taka silikonowa, bo one wtedy się fajnie wyciągają.
Ta jest idealna, nie?
Oczywiście ta donatowa jest bardzo fajna, aczkolwiek każda silikonowa będzie lepsza od takiej metalowej.
Nawet bym powiedział.
Tutaj chodzi o to, żeby ich nie pokruszyć, żeby wam się nie połamały. Te 4 serniczki w tej formie wyszły mi z 200 gramów serka białego, takiego twarożkowego. No i tam jeszcze inne składniki, ale to poznacie je. Także teraz wędrują do zamrażarki na, no,
3.
3 godziny, tak, 3 godziny, a wyciągniemy je, jakie są duże, tak.
A czy to też zależy, wiecie, od wielkości foremki, nie?
Natomiast my je wyciągniemy gdzieś tak na pół godziny przed podaniem, wtedy glazura się pojawia, nie? I tak dalej.
Nie no, glazura to chyba od razu po zamrażalniku, nie?
Tak, no właśnie, więc mówię, wyciągamy, robimy glazurę i wtedy jeszcze tam one sobie tak odtają, odmrożą się i wtedy to jest fajny taki deserek na zimno, nie? Ser, no właśnie taki ser na zimno, nie? Sernik, serniki naszym znacie.
Ale ja wam powiem teraz coś innego wpadłem. To możecie sobie zrobić, dać do zamrażalnika i trzymać. Przychodzą goście, wyciągacie przy nich.
No i przy nich można robić, no to wiecie, to takie efektowne jest wtedy, nie? Że ta glazura...
Ale nie, wiesz o co mi chodzi, że masz zapas takich deserków w lodówce potem zamrożonych.
A to tak, no bo to może rzeczywiście być trochę, nie? To nie chodzi o to, że to musicie od razu na drugi dzień zjeść, to możecie sobie przygotować wcześniej i takie coś mieć. Ale ważne właśnie, żeby to ścięło się w zamrażarce i żeby to było takie twarde, bo ta glazura wtedy nam się ładnie też uformuje i ona się zatrzyma, jakby nie spłynie tak zupełnie, nie?
No nam to bardzo ładnie wyszło, nie?
Bo no, także Tak, wyszło nam.
Bo robiliśmy już, nawet już są zjedzone.
<laughs> Nieskromnie mówiąc. Dobrze, już zjedzone i przetestowane, a my jesteśmy w trakcie nagrywania, już właśnie skończyliśmy, ale musimy ustąpić tutaj miejsca w kuchni. Dziewczyny już mają jakiś tam plan na życie, <laughs> czyli jakieś przepisiki swoje będą robiły.
Ta kuchnia jest eksploatowana 24 na dobę.
Tak, ale to dobrze, bo ja zajmę się w tym czasie montażem vloga, który właśnie teraz widzicie i właściwie to już będziemy się z wami żegnać.
Nie, nie, ja jeszcze chcę coś pokazać.
Co? A to króliczki to już widzieli.
A króliczki, słuchajcie, George tu siedzi i podżera mi zająca.
No on tam podje... Także ja chowam ten deserek.
Widzicie? A teraz udaje, że go nie ma.
No.
A Rubcio? Proszę, pełnia szczęścia. No i jeszcze wam pokażę nasz majówkowy.
Widzieli balkon w nocy, tak.
Miałby tak? A widzieliście go w dzień, miała być majówka i ciepło, a jest... A.
Słuchajcie, majówki nie ma jako tako, jeżeli chodzi o pogodę. Przynajmniej u nas.
Ale wiesz co ja słyszałem w prognozie?
Aczkolwiek
Że tylko sobota ma być taka brzydka i to ma być taki dzień zmyłki.
dlatego mówię, że majówka to u nas jeszcze za 2 dni, także jak widzicie tego vloga, to jeszcze majówka przed nami tak naprawdę. No i może nas zaskoczy pozytywnie i nie będzie wcale tak znowu zimno, chociaż od ostatnich kilku lat to majówka mi się kojarzy właśnie z taką pogodą kapryśną, zimną, chłodną, wietrzną, ale nie narzekajmy, po prostu cieszmy się z tego, że jest wolne, nie?
I się możemy wyspać.
I odpoczywajcie, nabierajcie siły. My dziękujemy wam za oglądanie vloga. Marek, pokaż no się, bo wiesz, to po prostu taki energetyczny tym t-shircie swoim majówkowy.
Ja, słuchajcie, jestem majówkowy, czy jak to tam zwał, nie wiem, co tam kamera pokazuje teraz, może Marzenka przytrzyma.
Tak, ja trochę mniej, tak, już widzieli cię w tej odsłonie, tak, także my wam dziękujemy za oglądanie vloga, łapka w górę, widzimy się w następnym.
Ale już widzieliście mnie w tej odsłonie, no. Czyli widzimy się już we vlogu majówkowym.
Już maj, jejku, jak ten czas leci.
A wiecie, co jest po maju? Czerwiec i wakacje.
Czerwiec.
Znów będą wakacje.
Dobra, to na razie. Jasne, to pa.